Usłyszeć o najnowszych wersjach Minecrafta. Jednak czy zastanawialiście się coś, yy, no po prostu o tych najstarszych, najdziwniejszych i no ogólnie takich dziwnych? W tym odcinku przetestujemy je wszystkie. Zapraszam do oglądania. Na wersji najstarszej chyba, jaką udało mi się znaleźć, jest to wersja zero kropka zero kropka dwadzieścia trzy a podłoga zero jeden. Klikam E cały czas. Oj. O. Klikam E cały czas. Jak podskakuję i bloki stawiam, to też mi się tak crashuje. Ale się to crashuje. Tak więc no, widzicie, że tutaj są tekstury alfy. Nie mogę włączyć ekwipunku. No, jest to ogólnie wersja z maja dwa tysiące dziesiątego roku, czyli sprzed jakichś czternaście... Yy, czekaj chwilę. czternaście... Czyli sprzed jakichś piętnastu lat. Więc ta wersja Minecrafta jest starsza niż ja. Teraz spróbujmy coś tutaj zrobić. Nie wiem, dirt. Zróbmy sto osiemdziesiąt. Dobra. A da się tutaj shiftować? Nie da się. No co jest? No, o! Coś wychodzi. Ciągle się ta wersja crashuje. Widzicie? Nie da się dać full ekranu. Dobra, <laughs> wersja uproszczona sto osiemdziesiąt. Spróbujmy cokolwiek tutaj zbudować fajnego.
Dobra, nie wiem, czy to ścianka może być, ale strasznie crashuje. Nie chcę grać na wersji, która się crashuje, tak więc... Mimo że jest bardzo stara i przywołuje bardzo fajne wspomnienia, to to się crashuje bardzo, no. Ale dlatego yy, wersja ta dostaje ode mnie sześć na dziesięć. Lecimy dalej. Ojejku, jak tu ścina! Co, ja mam taki słaby komputer, czy to naprawdę tak ścina? Jak widzicie, to jest napisane game i to jest jeszcze starsza wersja niż tamta, bo tamta była z trzydziestego maja, a ta jest z dziewiętnastego maja, tak więc to jest najstarsza wersja Minecrafta. Jest podpisany game. Tak więc da się tutaj stawiać, da się niszczyć, da się. Ja tutaj jakieś robiłem... Pamiętam, że jak kiedyś tutaj grałem, to robiłem skoki. Ej, ja mogę... Aha, ty patrz, nie da się nawet powiększyć ekranu. A jak klikam Escape, to się wyłącza całkowicie ten. Ej, dobra. Jak się wbijecie dziesięć łapek, to nagram pełnoprawny odcinek z, te, z tej wersji, który w dodatku będzie miał taką mechanikę, nie jak te filmiki z dwa tysiące dziesiątego albo starsze. Nie. Jedyne, co tutaj się da robić, to sceny yy, niszczyć. No, spróbujmy zrobić. A co się stanie? Aha. Bo to jest parę poziomów tego. Nie pamiętam, ja kiedyś spadłem specjalnie. I, i, no i nie mogłem tego odpalić przez najbliższe półtorej godziny. Tak więc, no. Tak więc, no nie da się tutaj zbytnio nic robić. Tak więc, no to będzie tyle. Dostaje wersja ode mnie dwa na dziesięć. Więc jesteśmy w Minecraft dwa zero. Jak coś, to jest oficjalny Minecraft. Czy to je... Nie pytajcie, ja sam nie wiem. Dobrze, damy sobie... Dobra, damy sobie survival. Ta nazywa się dwa podłoga point pod zero podłoga red, coś takiego. Teraz nazwę macie na ekranie. Widzę, że... Nie wiem. Widzę, kiedy mam nic takiego... Ten. Tylko nie znajdę tego.
Tu, ja tu nie mogę wpływać. O, wypływam. Jak tu wskoczyłem, to już nie mogłem pływać prawie. Oho, i tutaj jest usunięty ten. Usunięte mamy rose, róża. Nie ma w tej chwili róży, to znaczy jest chyba róża, tylko w innej teksturze, nie ma tych kolców charakterystycznych. Czekaj, tu jest węgiel, tak? Nie, to nie ma węgla. Już myślałem, że to jest węgiel. Co tu się stanęło? Co to? Co to kurka wodna jest? To też. Ja, ja nie wiem, co to jest. Jezus Maria! Jak się wystraszyłem! Jesteś! Jak się wystraszyłem! Jesteś! Piorun we mnie walnął, już nie żyję. Jednak ta wersja coś ma. Ja się boję, że zaraz będzie piorun walnie. Ale kto to przywołał? Jest tu czat? Zobaczymy, czy ktoś mi odpisze. To jest single player. Więc teoretycznie nic, nikt mi nie powinien odpisać. Ale jeśli ktoś mi odpisze, to ja się boję lekko. Ja... Jesteś! Znowu! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie no, sprinta nie mogę odpalić. Jezu! Jumpscare razy dwa! Zostawcie mnie! Yy, koniec tego odcinka. Zagrajcie sobie sami na tych wersjach. Może wy coś ciekawego wyłapujecie. Jeśli chcecie drugą część, to zostawcie sto łapek w górę. No, tak więc do widzenia, cześć.